Halo, halo, witam serdecznie. Proszę powiedzieć, czy mnie słychać? Jakiś plusik albo od jednego do dziesięciu, jeżeli jakość jest dobra, to dziesięć, jeżeli słaba, to może być jeden, czy też słychać świetnie. Dobra, fajnie. Dzięki, Janku. Więc tak, widzę, jeszcze nie mamy dużej frekwencji. Wiem, że być może część osób się późno dowiedziała, a nawet dzisiaj, ale to nie szkodzi. Poczekamy jeszcze trzy minutki, tak żeby kilka osób mogło tutaj dotrzeć i za chwilkę zaczniemy. Już tutaj jest nasz dyrektor Aleksander Kaczanowski, więc za chwilkę Olga będzie tłumaczyła, a Aleksander przedstawi nam wszystkie nowości. Także za dwie minutki wracamy i za chwilkę będziemy kontynuować nasze spotkanie. Daliśmy pięć minut dla spóźnialskich, doszło kilka osób, także będziemy zaczynać. Osoby, które się spóźnią, najwyżej do, dołączą w trakcie, a, a osoby, które nie będą mogły uczestniczyć, oczywiście będą mogły odsłuchać, ponieważ jest to spotkanie nagrywane. Ja tutaj rozpoczynając jeszcze chciałbym pochwalić się, czy też pochwalić dwóch naszych liderów, Janusza Tomczaka i Krzysztofa Dawidiuka, którzy kilka dni temu również odwiedzili w Mińsku biuro Synesis, w którym oczywiście jest przygotowywana od podstaw nasza aplikacja Gem for Me i wszystkie jej jakby pochodne, Market Space i tak dalej, więc fajnie, że osoby niespodziewanie również są zainteresowane. To są liderzy, którzy wspierają cały projekt łącznie tutaj z Jankiem Wyrębkowskim. To jest taka czołówka, trójka, która najbardziej się angażuje w projekt i wierzy, wie co mówi, pokazuje to z każdej strony, więc naprawdę warto by brać z nich przykład, bo te osoby no, osiągają już tutaj w Gem for Me najwyższe poziomy w karierze, a to dlatego, że zrozumieli ideę i cały pomysł, co za tym stoi i jak wielkie pieniądze będą tutaj dla tych osób, które się więcej zaangażują. Także oddaję już głos. Witam serdecznie tutaj Aleksandra Kaczanowskiego, naszego głównego dyrektora Gem for Me, całego projektu grupy Gem for Me, i zapraszam do prezentacji. Oddaję głos. Olga, również możesz się w tej chwili połączyć. Pozdrawiam. Więc no, mamy jeszcze tutaj, Olga ma problemy techniczne z mikrofonem, musi go ustawić, więc jeszcze chwilkę damy czasu.
Jeżeli będziecie mieli ważne pytanie, to na koniec oczywiście lub w trakcie możecie, możecie je napisać, ale żeby też nie było tego nie wiadomo ile i żeby się pytania nie powtarzały. trzy, cztery, pięć ważnych, podstawowych, na które tu Aleksander na koniec również na pewno nam odpowie. Jak już obserwujecie, jesteśmy już w granicach dziesięciu milionów pobrań, także jest to liczba, która, która już ładnie, bardzo ładnie wygląda. A jeszcze kilka kroków i będzie pięćdziesiąt i również sto milionów, a, a to wiadomo oznacza wielki sukces dla wszystkich, no i wielkie również zyski. Także Olga już jest, myślę, że mogę oddać głos, więc zapraszam Aleksandra i Olgę do rozmowy. Halo? Olga, czy już możemy zaczynać? Jeżeli masz jakiś problem, to nie wiem, przez co się logujesz. Powinnaś najlepiej zastosować Google Chrome. Wtedy nie będzie tam system żądał żadnego, żadnej wtyczki dźwiękowej czy coś takiego. No i oczywiście zaakceptować udostępnianie mikrofonu i kamery i powinno to wszystko iść, bo już przecież prowadziłaś kilka razy. Więc daj znać, czy możemy zaczynać, albo połącz się w tej chwili tutaj ze mną na żywo.
Tak.
No jest, jest, halo?
Wieczór, przepraszam, małe problemy techniczne, już jestem. Czy słychać mnie dobrze?
Tak, dobrze, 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 dobrze.
Świetnie, <laughs> dziękuję.
Tylko trzeba na drugi raz to wcześniej przygotowywać, ok?
Tak, rozumiem, po prostu wszystko było wcześniej w porządku, a dzisiaj jakieś, jakąś aktualizację tutaj wymagał program.
No dobra, wybaczamy. Także witam, witam cię serdecznie i zapraszamy Aleksandra. Pamiętaj tylko, Olga, abyś kończąc zdanie dopiero wyłączała mikrofon i, i zaczynała chwilkę po, bo wtedy, wtedy nie będzie nam urywać początku i końca, ok?
Dobrze, rozumiem. Najlepiej mam wyłączać, tak? Mikrofon, kiedy nie mówię.
Tak, tak, wyłączaj mikrofon, gdzie będzie Aleksander mówił i włączaj y, chwilkę po jego zakończeniu, bo wtedy dźwięk zdąży dotrzeć i, i wrócić jakby, nie?
Mhm. Dobrze, dobrze.
Dobra, tyle z tej strony ode mnie, zapraszamy.
Mhm. Dziękuję. Mhm. Witam wszystkich Państwa, jest mi niezmiernie miło Państwa powitać. Nie spotykamy się tak często. Tutaj pojawiły się pytania, na jakim etapie jest opracowanie naszej aplikacji, dlatego tutaj zorganizowaliśmy to spotkanie.
Najpierw poruszymy kwestie różnych aktualności, promocji, a następnie będą mogli Państwo zadać pytania tutaj w czacie. Tutaj będziemy mówić o tym, że, że każdy nieleniwy człowiek szuka, szuka sposobów, skąd wziąć pieniądze, jak pomnożyć swoje pieniądze. I takimi możliwościami są, jest finansowanie typu venture i tutaj na ekranie Państwo widzicie przykłady takich inwestycji venture, gdzie, gdzie dochód wynosi sześćdziesiąt jeden tysięcy sześćset procent i pięć tysięcy i nawet jeden i sześć miliarda. I chciałbym tutaj zwrócić Państwu uwagę na Thomasa Alberga, który w swoim czasie zainwestował w sklep internetowy Amazon i w Jima Goetza, który zainwestował w Messenger WhatsApp. I no, tak naprawdę tych przykładów inwestycji jest o wiele więcej, ale jest to dosyć zamknięty rynek i ludzie po prostu nie lubią się chwalić tym, że zrobili setki tysięcy. No i taka jest smutna prawda, że, że do takich inwestycji nikt nie zaprasza drobnych inwestorów, tylko y, inwestują ludzie z, z dużymi y, pieniędzmi i y, z dużym doświadczeniem. Jest to, jest to bardzo zamknięty rynek. I dlatego jesteśmy niezmiernie szczęśliwi, że udało nam się opracować taki schemat, w którym możemy zaprosić drobnych inwestorów i ten, ta do, ten dolny próg inwestycji wynosi sto trzydzieści pięć, sto trzydzieści pięć euro. I tutaj cel, jak Państwo widzicie na, na slajdzie, jest to stworzenie Messengera z Marketplace, następnie zwiększenie ilości użytkowników, aby stworzyć przepływ środków pieniężnych, następnie sprzedanie, tak aby każdy, każdy z inwestorów mógł zarobić, zarobić, otrzymać zysk w zależności od pakietu akcji. I największą zaletą na danym etapie jest, jest to, że my nie proponujemy Wam wzięcia udziału w, w projekcie, który nie wiadomo jak będzie wyglądał, tylko tutaj mamy jasne, jasne perspektywy. Proponujemy Państwu wziąć udział w projekcie, który już na danym etapie ma dziesięć milionów użytkowników i wart jest dwadzieścia sześć, dwieście sześćdziesiąt trzy miliony dolarów. I mówimy tutaj o projekcie Market Space, który będzie zbudowany na Messengerze Gem for Me. I to jest Państwa wiele razy już się spotykaliśmy i, i ja mówiłem, że, że nie wystarczy stworzyć Messenger, a należy stworzyć Messenger, który będzie miał w sobie coś unikatowego. I właśnie dla nas jest to Market Space. I chciałbym tutaj wyjaśnić Państwu, że Marketplace jest to, jest to nazwa dużych marketów, które, dużych sklepów, które są w sieci. A my nazwaliśmy swój projekt Market Space, żeby, żeby podkreślić globalność naszego projektu. I marketplace są, jest to nowy trend w gospodarce, który zastąpi online sklepy. Jest to no, nowy poziom w sprzedaży internetowej i jest to, jest to nowy rodzaj komunikacji między sprzedawcą i kupującym i w ciągu najbliższych czterech lat pięćdziesiąt procent handlu będzie odbywało się za pośrednictwem platform Marketplace. I z, w porównaniu z Messengerem Marketplace, jego dużą zaletą jest to, że on generuje duże strumienie pieniężne. To znaczy na przykład Amazon otrzymuje siedemnaście procent od każdej transakcji. Jeśli chodzi o eBay, jest to prowizja w wysokości dziesięć do dwunastu procent. AliExpress tutaj wprowadził opłatę za sklep, która wynosi sześć tysięcy dolarów rocznie. I następnym, następną dużą zaletą Marketplace'u jest, jest to, że on, na przykład Amazon, zna o wiele więcej o nawykach zakupowych ludzi. I przez to Amazon przyciąga w tej chwili już więcej reklamodawców niż, niż Google czy Facebook. I teraz tutaj przejdziemy do naszej bazy, czyli, czyli do tego, na czym budujemy nasz projekt. I pierwsze to nasz Messenger Gem for Me, z którego Państwo pewnie korzystacie. Ja, ja sam korzystam. I teraz znajdujemy się na takim ciekawym etapie, czyli etapie redesignu, który zostanie ukończony jesienią i po kolei będą pojawiały się następne wersje. Będzie to web, Android, następnie iOS, czyli aplikacja zupełnie w nowym, w nowym designie, który będzie wygodny do, do pracy z audio, z, z video i otrzymamy nową wersję Gem for Me dwa, wersja dwa. I następnym um, naszą czynnikiem, naszą bazą jest to, że rośnie, cały czas rośnie ilość użytkowników. I teraz Jesienią przekroczymy ten pułap dziesięciu milionów użytkowników. I następnie jest to wciąż rosnąca wartość Messengera według wyceny niezależnych firm audytorskich. W tej chwili jest to dwieście sześćdziesiąt trzy miliony, ale my cały czas będziemy przeprowadzać takie, takie wyceny i w końcu mamy nadzieję dojść do, do miliarda. I następne ważne wydarzenie w czerwcu dwa tysiące dziewiątego roku po przeprowadzeniu kontroli przez europejski regulator, Europejski Bank Centralny, akcje zostały odnotowane na północnoeuropejskiej giełdzie Nasdaq. I tym sposobem będziemy mogli zaangażować dużych, zaprosić dużych inwestorów, czyli tak zwanych inwestorów instytucyjnych i kwalifikowanych, ponieważ obligacje mogą być kupowane tylko przez takich inwestorów. I następne, następna rzecz to, to nasz mocny programista z dużą ilością aplikacji i programistów i między innymi stworzył takie aplikacje jak platforma, platforma Playtika, która była sprzedana za cztery i pół miliarda, miliarda dolarów. I jeśli chodzi o Market Space, to chcemy, żeby to była taka globalna platforma, gdzie dowolny sprzedawca, czy to z Polski, Japonii, Argentyny czy Ameryki, stworzy, będzie mógł stworzyć swój sklep i dotrzeć do odbiorców z, spoza swojego regionu, na całym świecie. A dla klientów, czyli kupujących, będzie to wygodny dostęp do sprzedawców, o których wcześniej nie znali i możliwość e, rozmawiania, prowadzenia e, dialogów ze sprzedawcą, e, z, z jego innymi klientami, a także otrzymywania powiadomień i wybierania, od których sklepów chce się otrzymywać takie powiadomienia. I w tej chwili, jeśli chodzi o Market Space, mamy pierwszą wersję, jest już możliwość umieszczania tam towarów, mamy ponad pięćset sklepów w tej chwili, ale już zobaczyliśmy pewne, pewne wady, minusy. I dlatego już pracujemy nad wersją dwa zero i dziewiątego września zostanie przedstawiona testowa wersja alfa, a wersja beta zostanie otwarta już dla wszystkich i przedstawiona na naszej konferencji trzynastego października, oktyabrya, trzynastego października. I teraz kilka słów o naszej unikalności, o tym, co stwarzy, co powoduje, że jesteśmy tacy wyjątkowi i kilka słów o naszych jeszcze wadach i minusach. No i po pierwsze, tak, o czym tutaj musimy powiedzieć, to, że są, są na świecie messengery i są platformy marketplace, ale są wyłącznie dwie platformy, które łączą w sobie Messenger i marketplace. Jest to WeChat i, um, i Gem for Me, nasza platforma. Jeśli spojrzymy tutaj na historię platformy WeChat, to w dwa tysiące piętnastym roku został, WeChat został wyceniony na osiemdziesiąt trzy miliardy. Kiedy pojawił się na nim marketplace w, w dwa tysiące dziewiętnastym, jego wartość wzrosła do czterystu miliardów dolarów. I w odróżnieniu od WeChata naszym celem jest stworzenie takiej globalnej platformy, żeby dotrzeć do, do użytkowników na całym świecie. I naszą zaletą jest, jest również to, że opracowujemy nasz, naszą platformę od dwa tysiące szóstego roku i wszystkie najważniejsze funkcje będą już opracowane do końca tego roku. I następną naszą dużą zaletą jest to, że nasz, nasz schemat prawny jest, jest bardzo bezpieczny, niezawodnie chroni inwestorów. Nasze główne firmy Gem for Me są zarejestrowane w Szwajcarii, na Malcie, Wielkiej Brytanii i Estonii. Dlatego chcemy być pewni, że, że inwestorzy otrzymają swoje zyski. I, i następną naszą zaletą jest, jest program polecaj-, polecający, który pozwala otrzymywać nie tylko, um, dzięki któremu nie czekamy tylko na, na zyski, które przyjdą potem, a już w tej chwili możemy codziennie uzyskiwać y, do, dochody zarówno w postaci bonusów, jak i w postaci akcji. No i teraz kilka słów o naszych wadach, a tak naprawdę może o ryzyku, który oczywiście y, niesie y, nasza y, inwestycja. No i po pierwsze, oczywiście jak każdy projekt typu venture, to nie jest sto procent zagwarantowany zysk. sto procent zagwarantowany zysk to kiedy inwestujemy w banku i otrzymujemy tam pół procenta czy procent, ale równocześnie inwestycje typu venture to bardzo wysoka rentowność, wysokie, wysokie zyski. Następną naszą wadą jest to, że faktycznie nie możemy zagwarantować określonych terminów, czyli ciężko jest powiedzieć, czy będzie to grudzień dwa tysiące dziewiętnastego roku, czy luty dwa tysiące dwudziestego roku i wiele osób pyta, no w końcu, kiedy w końcu um, będą te rezultaty. Ale widać, że już jesteśmy na końcowym etapie i z drugiej strony program polecający pozwala na bieżąco zarabiać, zanim pro, program będzie zakończony. No i następny, następnym takim minusem jest to, że no nie możemy do końca powiedzieć, za ile zostanie sprzedana nasza aplikacja, ale już w tej chwili um, wartość aplikacji wynosi, została oceniona niezależnymi firmami audytorskimi na dwieście sześćdziesiąt trzy miliony dolarów i mamy nadzieję, że w przyszłym roku ta suma będzie rosnąć i już będziemy mówić o, o miliardach, o miliardach dolarów. I my jako kierownicy, dyrektorzy, programiści i cała, cała ekipa wierzymy w nasz projekt i wierzymy, że zostanie on pomyślnie ukończony. I tutaj chciałbym zwrócić Państwu uwagę na fakt, że w tej chwili u inwestorów znajduje się już czterdzieści pięć procent akcji, ale z racji tego, że będziemy przyciągać także dużych inwestorów, tutaj pięćdziesiąt pięć procent jeszcze to jest nasze pole do popisu. No i na koniec taki miły przykład z inwestycji typu, typu venture. Chciałbym, żeby tutaj o nim pamiętano. I tutaj przytaczam ten przykład, ponieważ, ponieważ jest on bardzo bliski temu, co robimy, czyli tutaj szkoła, Rada Powierników Szkoły zainwestowała małą sumę w firmę Snap, która dopiero co przystąpiła wtedy do tworzenia Snapchata i na koniec zarobiła dwadzieścia cztery miliony dolarów, czyli jest to rentowność w wysokości dwieście czterdzieści tysięcy procent. I tutaj chciałabym, żebyście Państwo zwrócili na to uwagę, że w dwa tysiące dwunastym nikt jeszcze nie wiedział, co to jest Snapchat, a kiedy w dwa tysiące siedemnastym wszyscy nagle za, y, chcieli in, inwestować, już nie było takiej możliwości. Myślę, że w naszym przypadku y, będzie to wyglądało podobnie. I tutaj y, na tym przykładzie chciałabym zakończyć ten krótki, krótki opis na, naszego projektu i mam nadzieję, że, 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 on, y, że ta prezentacja Wam pomoże zrozumieć y, to, co robimy. I tutaj chciałabym teraz zrobić, y, ogłosić kilka, kilka rzeczy związanych z, ze stroną techniczną, jak i z promocjami. Jak już wiecie, finansowanie, finansowanie aplikacji jest już zakończone, wszystkie akcje zostały, zostały sprzedane, ale jest kilkaset akcjonariuszy, którzy nieprawidłowo złożyli dokumenty. I martwię się, że, że jest około dwustu udziałowców z Polski, którzy nie złożyli dokumentów. I tutaj zgłaszaliśmy już kilkakrotnie ten, ten problem.
Halo Olga, jesteś?
Tak, jestem, jestem. Czy...
Słuchajcie, to może tak streszczę tu szybciutko, chociaż jest tutaj to opisane.
Dobrze? Mhm.
dziesiątego września, do dziesiątego września jest ostateczny termin weryfikacji, aby znaleźć się w rejestrze akcjonariuszy Gem for Me Investment P L C, więc pamiętajcie o tym i poinformujcie wszystkich swoich partnerów, znajomych, kogokolwiek, żeby tego nie przegapił. Jest około jeszcze dwustu osób, które nie zrobiły tego. <clears throat> Jest lista, mamy, mamy ją wyszczególnioną, więc trzeba po prostu się z tym spieszyć, bo jeżeli po dziesiątego września będzie zakończony rejestr, on się zamknie, to niestety już będzie bardzo duży problem, żeby tutaj ktoś mógł dołączyć, tak, bez weryfikacji. To, także miejmy to na uwadze. Jeżeli macie pytania, jakieś wąprosy, to, to proszę tutaj możecie napisać i za chwilkę będziemy na nie odpowiadać.
I tutaj chciałam jeszcze dodać, że dla wszystkich naszych akcjonierów ten termin był do pierwszego września, dla Was tutaj przedłużyliśmy do dziesiątego września, ale bardzo prosimy.
Olga, halo, halo, jesteś?
Tak, słychać mnie? Jestem? Czy dobrze mnie słychać?
Bo nie słychać, czy mówisz coś.
Я слышу Ольгу.
Mówię, mówię, tak?
A, okej.
Tak, czyli ten termin został przedłużony do dziesiątego września dla Was specjalnie, ale chcielibyśmy, żebyście już y, Państwo zaczęli tutaj ten proces.
Halo, halo, czy, czy tutaj Olgę słychać? Bo napiszcie na czacie, bo ja nie słyszę.
Tak. Y...
Janusz, czy słychać Olgę?
Aha, słychać.
Okej, dobra, przepraszam, nie przeszkadzam.
Dobrze. I żebyście Państwo zwrócili się do, do obsługi klientów, która ewentualnie pomoże z dokumentami. Mhm. Jeszcze trzy takie ciekawostki chciałbym Państwu powiedzieć. I tutaj y, wprowadziliśmy jeszcze system cashback przy opłacie za pomocą bitcoinów i przez nasz system y, trans, y, trans, Transcoin.
Транскоин.
Jest to dziesięć i siedem procent.
А,
Kiedy przejdziecie Państwo do opłaty, to, to wszystko zobaczycie, te możliwości, czyli opłaty Transcoin lub Orange Pay i, i tutaj załączyliśmy też taką instrukcję, jak, jak można otrzymać ten cashback. Tutaj po lewej stronie też w czacie macie Państwo tę instrukcję w języku angielskim, jeśli będzie potrzeba, też możemy przetłumaczyć ją na język polski. I tutaj jeszcze mamy jedną, jedną promocję, czyli do pierwszego września, da, dawajcie może, i promocja maksymalny dochód pozwala wszystkim partnerom otrzymywać pełny dochód za zaproszenie do projektu taki sam jak, jak, jak inwestor, czyli partnerów niezależnie od ich, od ich statusu otrzymywać ten sam dochód jak inwestor. No taki przykład na przykład, jeśli, jeśli macie Państwo status Go za sto trzydzieści pięć euro i zapraszacie inwestora, to otrzymujecie trzysta euro premii plus dziewięć akcji. Jeśli Państwo um, zaprosicie inwestora w trakcie um, trwania promocji, to otrzymacie Państwo sześćset euro i dwadzieścia siedem akcji. To samo, to samo jeśli zapraszacie Państwo nowego partnera w statusie B I S ili
Или э, премиум.
Premium, Premium ili B I S. W czacie znajduje się tabelka, prosta tabelka, z której wszystko tutaj będzie jasne. I następna nasza promocja jest to promocja Aktywuj pakiet rozwoju. Jeśli kupujecie dowolny pakiet Go, Biz albo Invest, to otrzymujecie w prezencie pakiet w ilości równej liczbie akcji w zakupionym pakiecie. No, na przykład kupujecie pakiet Go, gdzie są dwie akcje i otrzymujecie taki sam pakiet z dwoma akcjami. Pakiet Invest, gdzie, gdzie są pięćdziesiąt cztery akcje. W promocji taki sam pakiet. Możecie aktywować ten pakiet na siebie i otrzymacie w pakiecie Go cztery akcje, w pakiecie Invest sto osiem akcji. Ale można też kupić ten pakiet dla partnera i zarejestrować go na partnera i on tym sposobem otrzyma, otrzyma akcję i będzie, i będzie w strukturze. No i na tym będę tutaj kończył. I po lewej stronie możecie Państwo sobie tutaj otworzyć te wszystkie aktualności i nowości i do pierwszego września będzie, będą trwały promocje, ale tutaj powiem w sekrecie, że naprawdę do drugiego można będzie uczestniczyć w promocji. Dziękuję jeszcze raz za, za uwagę. Mam nadzieję, że prezentacja była pomocna i tutaj teraz mogę odpowiedzieć na pytania, które proszę pisać w czacie.
Olga, ponieważ ja nie słyszę, jak mówisz, więc prosiłbym, tutaj teraz pojawiają się pytania, przetłumacz je tutaj dla Aleksandra, żeby mógł odpowiedzieć, ok?
Mhm.
Na czacie są.
Mm. Mhm. Dobrze. Mhm.